Elo, elo, z tej strony Jegura, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Pioteł
Witam.
i Tomek dwa dwa.
Dwa, trzy.
Tak, <laughs> jeszcze tego nie mogłem zapamiętać.
Jestem. Siema.
No tak, a więc dzisiaj w zamiarach mamy zrobić farmę. Jak widzicie, to już jej początki tu powstają. Ja tu zrobię honory i pos- posadzę pierwsze sadzonki.
No. Rób honory.
Dobra. Dzisiaj bardziej na, jedze- na gromadzeniu jedzenia się skupimy.
Rób jedzenie, rób jedzenie.
No właśnie widzimy, że tutaj mam bardzo mało głodu.
Piotr już zasadził.
O, nice.
No, a więc fajnie.
No.
Dobra.
Ale drzewa te są nawet spoko, tylko za dużo tych drzew to. Krowa!
Co, co za reakcja?
Dzisiaj jakiś jesteś nakręcony dzisiaj, kurde.
No No bo ja potrzebuję żreć.
No ja też, właśnie dlatego tutaj zbieram. No
Ja idę po właśnie
To powiedzcie, to wam dam
właśnie, ktoś ma może kości?
zwierzęta.
chleb.
O, widzę coś, co się rusza.
Ktoś ma może kości?
Kurczak leży. Let's go. Mam kolejnego fraga.
Ej, posłuchajcie, ja mam sześć staków pszenicy.
No.
Aha. No dlaczego
No to za
Tylko przez to, że
wcześniej nie
dużo
posadziłem do drzewa.
mówiłeś, halo?
chleba będzie. Tyry. Świnia leży, let's go.
Biedna świnia.
Ja nie lubię świń.
Wiem, mówiłeś to już na poprzednim odcinku.
Dobra, to mogę zrobić ponad sto chlebków.
No to dawaj.
Dobra, trochę już zrobiłem.
Rybki są fajne, a nie świnie.
Jo, ale bogactwo normalnie. O nie, <laughs> zaznaczyłem spawna na łóżku Tomka niechcący iks de.
Ryby są lepsze niż świnie.
Jak zawsze hashtag teamdorsz.
By the way, hashtag teamdorsz.
No tak, ja wam tu załączę hashtag tutaj.
No.
I też w karcie dam wam tej nie linki, ale nie linki, ale kanały po prostu wasze, żebyście nie przegapili żadnego odcinka z tej
Linki do naszych kanałów. Przejdźcie do kanału.
No.
Pierwsza część
wspaniałej serii Minecraft
No
Minecraft Trio.
Trio.
e, i tak jest też, że na początku jest u Pioteła, później jest u Jegura, a później u mnie, czyli u Tomka dwa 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 trzy.
Tak. Tak.
Tak, tak mamy ogólnie, więc nie przegapcie żadnego filmu. E, wpadajcie na wszystkie kanały i subskrybujcie i łapujcie w górę najlepiej.
Dokładnie.
No, będzie najlepiej wtedy.
Dobra. O, ile tu kurczaków jest. W sumie tylko dwa, ale zaw- zawsze coś.
A jakby ktoś chciał zobaczyć, to niech przyjdzie do chaty zobaczyć, jak magazyn jakby rozbudowałem.
Aha.
Cześć, ja, to, ja tam zaraz idę.
No i właśnie już jestem tutaj. Oho, ho, potrójne skrzynki. Prawie potrójne jeszcze.
Czemu słyszałem dużo zombiaków? Czemu, czemu myślę, że pode mną jest jakiś spawner?
Może jest, kto wie.
Bo może jest.
Jak będzie co respawner, to powiem wam kordy.
Czekajcie, <laughs> nie wiem, ja mam głupi pomysł, ale niech będzie.
Mam X-raya, tutaj akurat był węgiel.
<laughs> I dlaczego? Co?
Nie ma nic, może dalej.
Aha.
Czemu, czemu słyszę lawę tak, tak wysoko?
<laughs> Pa, pa, co zrobiłem? Za tobą. Za tobą.
Lol.
<laughs> Obraz postawiłem.
Dobra, ja sobie zrobię żelazny kilof.
Pa, zamiast okna <laughs> mamy obraz iks de. Nie, tu musi być okno. A tu będzie obraz, o. <laughs> Nie ten iks de.
Nie no, tu jest tak dużo zombiaków, tu musi być. Spawner.
Dobra, to ja wezmę sobie dwa.
Spawner, no żartuję.
I to będzie tak jakby taki telewizor.
Blisko mnie są... O! Co my tu mamy? Czy to jest spawner?
<laughs>
Tak, to jest spawner.
Dobra, Piotr, Piotr pójdzie poszukać yy, też może jakichś surowców, może diaksy się uda.
O, widzę. To gdzie robimy kopalnię?
Spoko.
Możemy obok yy, domku.
Chu, zdążyłem go zabić.
Ja zrobię sobie jeszcze łopatę, bo się przyda.
Czekajcie, bo ja... O, dobra. Ej, bo to, to, to trzeba zmienić, wiesz? Pa. No bo pa, pa co mamy pod skrzynkami? Mamy, mamy dirta.
To możemy to zmienić. Yy, jakbyście chcieli wiedzieć, yy, skąd się wzięła ta chata i te wszystkie nasze itemy, to zobaczcie na moim kanale pierwszą część filmu.
Wiesz, że ja nie robię, bo nie mam akacjowego. Ta. Dokładnie. Ale teraz najważniejsze pytanie.
Spawner zombiaków. Mam płytę muzyczną.
O! I gdzie ty to masz?
Dobrze.
Gdzie ty to masz? Proszę mi powiedzieć.
Okej. Ale że co?
No to musimy jakieś dojście zrobić. Gdzie ty to masz?
O, żelazo. E, już mówię ci kordy, tylko wezmę stąd sobie pszenicę.
Ale w sumie teraz nie chcę.
I kolejna płyta muzyczna kot.
O! A jak się robiło ten?
Mam stringi! Let's go!
A tutaj robisz kopalnię? Okej, niech będzie.
Dobra, e, mówię wam kordy, albo piszę na czacie.
<laughs> Mówię wam kordy. Ja, ja tu będę szukać szkieletów, żeby mieć jakieś kości na... Na, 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 na mączkę kostną.
Dobra, to czekamy na kordy.
Ja to idę po prostu szukać mączki kostnej.
O, szkieleta mamy blisko chaty.
A no to weź go to może zabij.
Ej, te wilki atakują y, szkieleta.
Jezusie! Creeper. Ja uciekam.
Szkielet zabił małego wilka. O, ma mam kości na oswojenie wilka.
Zabij go. Nie, pająk. A ja muszę coś zjeść. A, dobra.
Dobra, to ja potrzebuję trochę węgla.
Co jest? <laughs> Okej. O, ja to ja może sobie zrobię wędkę w sumie, bo mogę.
Zrobić pochodnie.
Ja mam siedem, ja mam nie siedem, tylko osiem, to sobie ja właśnie będę na pewno chciał zrobić sobie wędkę, bo ja tylko, tylko chcę wędkę, ja nic innego prawie że nie chcę. Prawie nic innego.
Czego to jest tyle strzał w ziemi?
Nie wiem, bo tam może...
No bo szkielet atakował wilka.
Może. I ta.
No tak.
Znaczy może, może...
Przecież tam byłem.
Ale mówię tylko, że może przez to jest tam tak dużo strzał.
Okej, ja tu może zrobię te...
O, Enderman!
Czy? Czy ty go zaatakowałeś?
Spoko.
Nie, ale, ale on się wszędzie teleportuje przez deszcz. I tu blisko naszej chaty gdzieś jest.
<laughs> I takie w chacie się zrespi.
Ale ja... Za...
Czy ty go chcesz?
Dobra, a ja, a ja zaatakuję wiedźmę.
No,
Kurde, truciznę
To nie zgiń.
powiedzmy.
mi dała.
Właśnie.
Ją trzeba bić od razu, żeby...
No.
Wiem, dlatego od razu zacząłem bić, a ona rzuciła jeszcze wcześniej.
Dobra, ja spróbuję.
Jeśli, jeśli cię zobaczy, to już od razu. Nie możesz już przestać jej bić. Bo inaczej ci da zatrucie.
No, mi dała zatrucie.
No to...
Czekaj, bo tu zaryzykowałem i Endermana chciałem.
No.
No, Endermana
Najgorsza potka w grze
Uciekaj gdzieś.
najlepiej pokonać.
to jest albo trucizna dwa na, jakieś, na jakąś minutę, albo dwie minuty, albo potka ranienia dwa.
Dlaczego ktoś tu drzewa nie zetnął do końca?
<laughs>
Nie wiem, ja tam, ja tam nie ścinałem żadnych drzew.
Chyba ja.
To Piotrek.
Co ty z drewnianym mieczykiem idziesz na Endermana?
Mocno oberwał od deszczu.
No ode mnie też przede wszystkim.
Ale on prawie nic nie dostaje od deszczu.
No właśnie.
No dobra, no to możecie iść. A to
Został żelazo.
To wy też zaatakujemy.
wioska! Ja nie wiedziałem. Ja myślałem, że to jest nasz dom, a to wioska. A ja byłeś w wakacjowej wiosce, Peter?
Tak, właśnie tam wszystko zlutowałem. Chyba wszystko.
I gdzie on?
Widzę, widzę... Nie.
Dobra, ja idę do kopalni.
Dobra.
Gdzie jest ten Enderman?
A ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
Nie wiem.
Powiedzcie swoje kordy.
No, masz na czacie.
No, w chacie.
Masz na czacie gdzieś tam wysoko gdzieś.
Ej, nie zabrałeś tutaj itów niektórych. Ja tutaj widzę chlebek i tego, i wiadro. A ja potrzebuję właśnie wiadra.
Po co? A w sumie. Ja robię sobie wędkę.
Bo wiadro jest mega fajne. Do tego.
Będę łowić podczas des- deszczu, bo tak się łowi najlepiej.
Dobra.
Dobra, to ja robię nam wejście do kopalni i już znalazłem żelazo.
Czego? Co?
Jest git.
Okej. A dopiero teraz mogę zrobić wędkę.
Dobra, biorę stąd tego. Ty tu chyba byłeś, bo tu jest jakieś, jakaś dziura w podłodze.
O nie, gravel mnie by zasypał.
To jest najgorsze uczucie.
Gravel jest najgorszy.
To wiem.
Kiedy kopiesz i nagle gravel cię zasypuje.
No to jakby, to jakby wtedy się czujesz, jakbyś był nubem, ja to mam.
Ale najgorsze jest, kiedy znajdziesz diaksy, wreszcie je zdobyłeś i, i nagle cię gravel zabija.
No. Albo zasypuję i, te, i tych diaksów nie ma, bo spadają przez to do lawy.
O! Właśnie, właśnie wyłowiłem dorsza. Tak chciałem tylko powiedzieć.
Aha, okej.
Hashtag Team Dorsz.
Hashtag Team Dorsz. No. Się wie, o czym się mówi. Hashtag Team Dorsz.
Yes, sir. Yes, sir.
Niby deszcz pada, a tu nie bierze ani jeden dorsz. W sumie jeden wziął. O, pa! To ja rozumiem, same dorsze na razie.
No i o to chodzi.
No, nie jakieś tam łososie.
O.
No ja też nie lubię łososi. Nawet jeśli bym nie lubił dorszy.
Najlepsze dorsze.
Nawet jeśli bym nie lubił dorszy, to ja i tak lubię bardziej. To.
Team Dorszy is the best.
No.
No. <laughs> Dobra, tu łowię.
Ja tu zbieram bardzo dużo węgla.
Ja to się boję, że zaraz ze mną jakiś creeper wybuchnie.
O, Enderman, to ja sobie go zabiję, bo ja mam i tak full armora.
No Tomek, ty to zawsze na początku gry już masz full armora, kiedy my ledwo co chatę już zaczniemy budować, to ty już full armor.
No właśnie.
No wiem, bo ja lubię być zawsze taki na początku taki mocniejszy od wszystkich.
Na fulla.
Nie, ja zawsze wolę być na początku mocniejszy od wszystkich. Czy coś.
O nie.
Bo zawsze to
<laughs> O nie.
Bo ty jesteś taki głów...
każdy jakąś awanturę zrobi, to ja mogę po prostu uciszyć go i se pójdzie po prostu.
Nie, co ja zrobiłem? Sprawiłem, że dwa creepery wybuchły.
Więc dlatego ja lubię na początku mieć armora.
Sprawiłem, że dwa creepery wybuchły obok naszego... No może nie widać to, jak się jest obok naszego domku, ale to... No widać, jak się <laughs> przyjdzie tutaj, że coś jest nie tak, że tu jakieś creepery wybuchły. Dwa creepery.
Ale dobra, potem ta trawa odrośnie.
Nie domyśl się nic. No.
Ta, ale ja dopiero to zacznę zabudowywać.
No ale trudno, zajmie to jakiś czas, ale tam.
O nie.
W ogóle mam dużo nasion do naszej farmy.
To git.
A to spoko.
Bo tutaj zostawiłeś wszystkie nasiona, które mogły istnieć.
Też w ogóle bym zrobił farmę krów albo kurczaków.
Ej ty, znalazłem jakby kanion.
O, spoko. O, ziemniaki brać czy nie?
Jak chcesz.
Dobra, w sumie nie chce mi się tego dwu, dwa, dwa razy, no, andezyt, andezyt. Nie chce mi się tego trzymać.
Ej ty, tam jest chyba poziom blisko dwunastego, więc tam mogą być jakieś diaksy.
No fajnie by było.
Mhm.
To wait.
Nie wiem, może na razie niech taka dziura zostanie.
Dobra, stack wybrać mam. Znaczy, stack powinien
Ja muszę zebrać trochę więcej bloków do budowania, choć w sumie tyle wystarczy, ale żelazo wolę odłożyć z węglem.
być.
Żeby nie było, że zginę i wszystko stracę.
A, no i, no i w rzece się lepiej łowi.
No.
Nie, co to tam u nas.
No i tu na pewno, Peter, tutaj na pewno byłeś. Piotr.
Gdzie?
W tej wiosce, bo tutaj jakieś te są rozwalone rzeczy.
No tak.
Nie lutowałeś jednej skrzynki tylko.
A.
Nie lutowałeś jej. Bo tam było wszystko zapełnione.
Może nie zauważyłem.
No.
Ale bierze na, w tej rzece.
Tam było wszystko zapełnione. No to może tam jakieś grube ryby będą.
Rzeka marzeń. No właśnie są duże dorsze.
Minecraft się nie da, ale no.
Dobre sztuki dorszy.
To spoko.
Widać, że, widać, że zdrowe.
No to spoko.
Zdrowe okazy. <gasps> O nie, łososia wyłowiłem.
Zjedz go albo wywal. Dorsze to można zostawić, je to można trening zrobić.
Zjem, zjem go i wypluję. To znaczy ugryzę i wypluję.
Dobra.
A tfu. <laughs>
W ogóle ktoś, ktoś widział, że dałem kordy spawnera?
Dobra, na dół trzeba zejść.
Tak, tak, ja widziałem.
Ja nie.
Spoko. A, no to wiedziałem.
Ja się nie skupiłem.
Wiedziałem, że ktoś nie zauważył. Ło, ale tutaj jest fajny teren. Tylko to jest daleko od
Ej ty!
No nie, znowu
domu.
Znalazłem perłę!
łosoś.
Enderman tu gdzieś zginął.
No to fajnie.
Aha, okej.
I taki jakiś haker przychodzi i daje nam wszystko i
W tym kanionie.
Okay.
nagle zabija nas.
Ta, zaraz ci uwierzę na tym serwie.
X D. Co możesz uwierzyć, jak ktoś weźmie tam kreatywa?
Czego?
Jestem koło akacji, ale nie widzę naszego domu.
Czekaj, nie mamy opa. <laughs>
No. Ujo, ale perfect timing tej muzyki. Nie muzyki, tylko tego dźwięku strasznego. Tego dziwnego bardziej. Nie jest taki straszny. Niektóre są tylko straszne. Bo tego, bo ja spadłem akurat do jakiegoś... Do jakiejś tej? Yy, do jakiejś jaskini i tam był zombiak villager i patrzyłem się na niego i pyk. Uuu! Ale fajne.
Co znalazłeś?
Znalazłem ten, ten.
Ale ja wyłowiłem siodło.
Twierdzę tą. Twierdzę, jak się, jak się tu... Y, piaskową.
Villagerów.
A! E, pillagerzy nie mają twierdzy.
Piaskową twierdzę. No, mają może tą wielką, może, może, może ktoś nazwać to.
Wieżę.
No. Albo wieża, albo ten wielki dom.
To nie dom.
Ja ten, ja ten wielki dom nazywam, yy, no.
A, ten do, wielki dom. To to jest...
Ja ten wielki dom nazywam hotel. <laughs>
To to jest... Jezu, ile tych łososi.
Bo tam są wiedźmy, potwory są, pillagerzy, wszyscy tam są. X D.
No to jest... To jest w dżungli. Tam... W dżungli? Tam... Chyba w dżungli tylko mogło być.
Mm, nie wiem.
Ile ja mam tych siodeł? W sumie dwa tylko, ale...
Bo to.
Ale to i tak sporo.
Let's go. Mam tego? Mam emeraldy trzy.
No nie, przestało padać.
Wię- Więcej linek.
Lipa.
Siodło, to Peter nie musisz mi dawać.
Lipa.
Znalazłem re- trochę redstone'a.
Ja mam dwa siodła.
U, dwie książki. Odrzut jeden, a druga ochrona przed pociskami trzy, powolne opadanie trzy. To wezmę to z powolnymi opadaniami i coś tam.
Dobra, ja, mus-, ja myślę, że możemy zrobić farmę jakichś zwierzaków. To by też się przydało.
No wiem, to dobry pomysł. O ja, ja mam trzydzieści jeden prochu.
Ej, ty, jestem na idealnym poziomie na diaksy w tym kanionie. W kanionie.
To spoko.
Kanony.
Kanone, kanone.
<laughs>
O ja.
Ej, gdzie są te enderperły?
Kanony.
Milion prochu, trochę linek, więcej tego.
Ej, ty, zgubiłem te enderperły. Nie wiem, gdzie są.
Nie. <laughs> Zostawiłem.
Bo
Najgorzej.
mam siedem T N T, to jest więcej, tylko mi się
Gdzie to jest?
Dlaczego
Ej, chyba...
zostało.
ja dziś tak krzywo te płotki stawiam?
Nie wiem. Dobra, mam dziewięć T N T.
O nie. Najgorzej, nie patrzyłem od kiedy zacząłem nagrywanie. Te, teraz nie wiadomo, ile będzie trwać filmik, czy nie za długo.
No dobra.
Dobra, trudno.
Jak zauważymy, że już długo będziemy nagrywać, to się zakończy.
No.
O, e, piękną zagrodę.
To spoko.
Piotr szuka diaksu.
Teraz tylko...
Piotr szukając diaksów znalazł pięćdziesiąt staków
Yy, powiedzcie, powiedzcie swoje kordy.
<laughs> Ja widzę twój nick.
węgla. Kogo?
No twój.
Kolejna wioska.
Pioteł.
Ja w ogóle nie chciałem eksplorować, ale powiedzmy, że eksploruję. Wiecie czemu? Bo ja tego... Ja chodzę, szukam domu, a nagle znajduję wioskę, drugą wioskę, którą, która była zlutowana i jeszcze twierdzę.
Aha.
Piaskową.
Jezu, faktycznie ile my tu mamy tej pszenicy.
Ohoho, dobra, będę miał milion pszenicy, powiem wam, bo tu wszędzie są jakieś snopy siana.
No właśnie u nas <laughs> też jest bardzo dużo. Dobra, ja tu szukam jakichś, jakichś zwierzątek.
Dobra, redstone jest kopany.
Chyba będzie egzekucja, bo nie widzę golema. X D.
No ja w jednej wiosce golema już pokonałem.
No, ja, ja chyba zrobię egzekucję, bo nie ma, nie ma golema.
I na pewno ktoś, i na pewno ktoś powie, że ja nie zrobię egzekucji, bo nie ma golema.
Jezu, ile tu tych łososi wyrzuciłem.
Ja chciałem egzekucję na villagerach. <laughs> Nie wiem po co. Czemu ja się, ja się, ja się, ja, ja się na to zgodziłem?
O nie.
Czemu ja się na to zgodziłem?
Myślałem, że będzie trójząb.
Bo ja się na to zgodziłem. Dobra.
Znalazłem zombiaka z trójzębem. Ale nie było.
Topielca chyba. On się, on się chyba nazywa topielec.
No tak, to jest topielec.
No ale tak to jest po prostu utopiony zombiak. A więc, no zombiak.
No wiem. No tak. Jak się zombiak utopi, jak się zombiak utopi, to wtedy on się zmienia w tego topielca.
Jezu, jak ta krowa do mnie biegnęła. Jak zobaczyła, że pszenicę mam.
Biegła.
No tak. Jeszcze mam spro...
Nie zna polskiego. X D.
I am English. Też nie było poprawnie, poprawnie wypowiedziane, to też nie było.
Mały kotek, ale słodziak.
I am English.
Mam dwadzieścia cztery pszenicy, znaczy snopy siana.
A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że znalazłem wie- więcej redstone'a niż y, żelaza.
No.
A ty wiesz, co jest śmieszne?
Spoko.
To.
Że chyba się zgubiłem. <laughs>
No masz kordy do y, domu
Aha.
No mam, mam,
przecież.
Mam pięć
Sam,
mam.
emeraldów, by the way.
pisałeś.
Czekaj, gdzie? Czekaj, jakie tam się idzie? Aha, czyli tam gdzieś.
Coś pierdzi. Lol.
Idziesz, krowa? No, tak myślałem. No I co ty robisz? Chodź.
Debilna krowa, by the way.
Właśnie na to wychodzi.
Mhm.
Dobra, redstone.
Ej, gdzie ty idziesz?
O, no kurde, tutaj nie, no nie ma tutaj żadnego tego.
A, mam.
Nie ma tutaj żadnego kowala, szkoda.
A, no i teraz owce jest.
Nie mówię o, nie mówię o Antku, nie?
<laughs> Ale, ale nie mów o takich rzeczach na odcinkach, tak się nie mówi. W jakichś prywatnych sprawach.
Ale o co ci chodzi? Ja nic, ja nic nie powiedziałem. To nie jest prywatna sprawa, bo ja tylko coś powiedziałem, a oni nie wiedzą na pewno, co powiedziałem.
No tak. Większość pewnie wie, bo to moja klasa.
X D. Czemu ja wiadra nie wziąłem? A, mam wiadro, dobra.
Ha. Akurat znalazłem dwie krowy i dwie owce. <laughs>
Ej, złoto znalazłem.
A złoto niepotrzebne.
A nie, chyba przewidziało mi się, że dwie krowy.
Do Netheru się przyda złoto.
Nie, tam.
Mm.
I tak znajdziemy więcej w nederze. Niż tam, niż tam sobie wytradujemy się.
Ale okej, okay, idziemy.
Nie, to w tej wiosce nic fajnego nie ma.
Patrzcie, owce.
I powiedzcie kordy domu, bo ja, bo ja nie wiem. Ja ciągle chodzę wszędzie i nie ma.
No na czacie są.
Wysyłałem.
A, dobra, to czekaj, już idę.
Gdzieś tam daleko ma. Dobra, ja tu będę owieczki rozmnażać.
Eee, dwa dziewięć pięć zero jeden siedem cztery. A to ja pierdzielę, to z tysiąc kratek ode mnie.
<laughs> Nie.
Ale, ma, ale spokojnie, mam trzydzieści pięć bloków siana. Będzie z, normalnie z trzydzieści staków tego.
Okej.
Nie no, na pewno, na pewno mniej, tylko tak około. Nie no, tak z piętnaście, dwadzieścia bardziej.
Dobra, my to mamy fajną farmę owiec. Będziemy mogli na przykład, wiecie, na łóżka do kopania nederytu, też jedzenie.
Mhm.
Z owcą lepiej niż z krową na przykład. Tak mówię o...
Mhm.
No krowy też się przydadzą do robienia książek.
Co mnie walnęło?
No w sumie.
Potem do enchantingów.
Ej, co mnie walnęło? Ja tylko se chodzę, se skaczę, chodzę i nagle coś mnie walnęło.
To może spadłeś czy coś.
Nie, ja z jednego bloku spadłem. Po prostu se chodzę.
No nie wiem.
I z jednego bloku se spadłem i dostałem obrażenia.
Może był lag Minecrafta, bo czasami tak jest.
Może.
O, żelazny kilof mi się zniszczył.
Nie, to jest okropne. No i znowu się nudzę, jak jestem sam.
Ale i tak dostałem, i tak zero, i tak zero damage'a dostałem, więc spokojnie.
To wait, ja, ja muszę... A w sumie nie ma co zapisywać kordów do tego kanionu, bo przecież y, tam jak się idzie kopalnią, to tam jest dziura i jest kanion.
No.
Że chodźcie się pożegnać.
To, to chwila, ja muszę wrócić.
Już koniec?
No tak myślę, że znając moje wyczucie czasu, to już tak powinno być blisko końca.
Dobra. To teraz ja będę iks de.
Widzę twój nick.
Kogo?
Piotrka.
Okej.
Pioteła.
Dobra, jestem jeszcze z dwieście kratek. Tak szybko przy, przy rozgrawie tysiąc.
Piotr już wchodzi na górę.
W ogóle ta nowa gra jest na P S Plusa i ona na V R jest też.
Na Ujara?
Znaczy... No jest, tylko tam samouczek jest tylko na V R. Nie jest taki długi, tak z pół godziny tam spędzisz i się znudzisz.
Mhm.
Ale mikrofon ci jakoś ścięło i ciągle coś szumiło. Przynajmniej u mnie.
Aha. To bardzo <laughs> przepraszam.
Ta, ta gra się chyba nazywa Concrete Genie. Nie wiem.
A, no ja coś tam widziałem chyba o tym.
No i właśnie są nowe gry dwie. Na P S Plusa. Ło! Dobra, pół, mam minus pół H P normalnie. Bo spadłem z jakiejś góry wielkiej.
Ej, to chodź się pożegnać. <laughs> To serio tutaj.
No ja idę, idę.
Dobra, widziałeś, tam mamy farmę tych.
Mała świnia.
Farmę owiec mamy.
Z- z- zabiłem małą świnię, prankuję.
Dobra, to jak mamy farmę...
Masz farta.
Jak mamy farmę owiec, to też nożyce się przydadzą.
No tak.
Więc ja wziąłem nożyce. Ej, drzwi mi się zbagowały i nie mogłem nic zrobić.
O. O. Pa, jak tu mamy ładnie.
Ej, Pi- Piotrek, a ty tego będziesz... Znaczy tego, no. Ty masz kanał Piotr Animation tylko?
Co? Yy, no wcześniej miałem inny, ale no...
Stracił.
Musiałem zmienić.
No wiem, wiem, że, wiem, że straciłeś tylko, tylko ten masz.
A dlaczego musiałeś zmienić?
No, maila zmieniałem.
Patrzcie, normalnie. Niby taki odcinek Minecraftowy, a można się takie ciekawostki dowiedzieć.
Ale ty na tym, na tym kanale Piotr Animation wszystko nagrywasz?
Iść.
No, teraz y, większość filmów to są animacje, ale teraz będzie też Minecraft dużo się pojawiał. Ej, Jegur!
A.
Myślę, że po nie powinieneś nazywać.
Jegur, mam pomysł, że żeby moglibyśmy usunąć tą furtkę i, i można wchodzić tak dywanem.
E, czekaj. Jezu, czekaj. Nie wychodźcie. No po co ty masz w ręce to?
Dawaj, blokuj, szybko! Mam dywan.
Aha. Myślałem, że masz pszenicę, czekaj.
To ty masz. Ty masz pszenicę.
O. Ale jakoś do siebie szły. O, co one robią?
Bo one wychodzą, do, bo one wychodzą. Bo ty jesteś poza.
Ej, to weź, weź pszenicę, rzuciłem ci tam.
Gdzie?
No, masz.
Chwila. O. T- teraz ty wejdź.
Okej, dobra, wychodź.
No i można wejść i wej- wyjść.
W ogóle ja nigdy, ja nigdy nie nagrywałem odcinka, ja tylko te live'y.
<laughs> Właśnie.
Ej, dobra, to, to mamy osiem wełny, więc
Tomek, wracaj, bo to odcinek się dłuży.
się potem do czegoś użyję.
Jak, jak jest za długi odcinek, to widzowie się nudzą. A tak nie może być.
Dokładnie.
Łapki nie zostawią. A łapka najważniejsza.
No w sumie to. Ja jestem, ja jestem już nawet tak z dwieście kratek od domu, to ja się wracam i prześpi, prześpi się każdy i będzie fajnie.
O, widzę, że tu już nie da się zrobić <laughs> takiego początku fajnego, jak był wcześniej. Że tylko głowy nam wystawały.
No.
Jezu. Ale ty może w tym czasie, nie wiem, podmień ten pod skrzynkami, żeby nie było trawy, tylko te drewno i pod, pod drzwiami.
sto kratek od domu.
Okej.
Zaraz będę widział niki.
Widzę niki już.
Okej.
Ale mnie zbustował ten szkielet. Szkieleta miałem i mnie on strzelił z tyłu i zbustował mnie. Dobra, mam, mam trzydzieści pięć snopów siana. Ja tylko idę odno- o, odłożyć jakieś rzeczy.
Ej, weź tu nie wchodź.
Ło, ale fajny ten. Ty, coś mi to przypomina ten, ten. Ten obraz tu. Czy to nie jest Donkey Kong? Czy to nie jest Donkey Kong?
Nie wiem. Ej, mamy tele telewizor.
Tam, gdzie chyba Mario się wspinał na górę.
Ej, no faktycznie.
A tutaj jest ta małpa, a tam na górze ta księżniczka.
No.
To mi przypomina Donkey Konga.
Ej, no. Ty, a to jest Mario. A.
Ej, dawać kończymy.
Nie, to jest ta małpa. Tam na dole powinno, powinien być Mario.
Ale to!
Ej, dawać kończymy już.
Chyba.
A to, no to, to może być Mario.
A to jest... A to jest małpa, a to księżniczka.
Tam na samej, na samej górze, no na samej, no,
Dobra. Śpimy. Albo, albo...
Zakończymy
Albo...
prześpimy się.
odcinek już chyba.
Ale prześpimy tego.
No tak. Dobra, to...
Wtedy. Która godzina? siedemnasta dwadzieścia dwa, okej.
Dobra, to myślę, że możemy zakończyć odcinek, moi drodzy.
No tak jakby można też, y, że jeden odcinek na jeden dzień Minecraftowy.
No tak, będzie tak.
Ale w jednym dniu też w prawdziwym życiu po jednym. Albo, albo po dwa, nie wiem.
A więc... No, myślę, że możemy zakończyć. O Jezu, przez ten obraz nie widać mnie. Ale myślę, że możemy zakończyć tutaj na ładnym tle Donkey Konga, tak? To już nie, nie wiem, ale zakończymy sobie
Donkey Kong.
Tak, do Donkey Kong.
to. Pa!